Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
<laughs> Glazurka na od... <laughs> Naklej do tapet. Tylko cwaniaczki i Ukraińcy układają na krzyżaczki. A ten, kto tak układa, pewnie z Ukrainy. <laughs>
Ojciec! Ojciec!
Ile razy mówiłem, jak się masz do mnie zwracać w robocie?
Szefie!
No?
Źle robisz.
Wiem. Po to Jezus dał nam oczy, żeby robić na oko, nie? Dobra, młody, teraz bierzesz te krzyżaczki i lecisz na...
Najlepiej.
Na słowo honoru! Aj, młody, młody, co ja z tobą mam nie tak? Dobra. To ja jadę. A ty kończ za mnie tą robotę, bo jutro klient będzie. Dobra. To śmigam. Cześć. Mam nadzieję, że mój syn zastosuje zasadę ONZ, którą ja zazwyczaj stosuję wobec klientów. <laughs> Bo jak nie, to mu nogi z dupy powyrywam.
Ty, kto mi tu dzwoni? Halo? Paweł, przychodź tu! Starej stówę ukradłem! Jedziemy dzisiaj na melanż! Bartek, no nie mogę! Przecież ja mam tą robotę, którą mi stary zostawił do jutrzejszego rana. Przecież ja z tym się nie wyrobię. Ach, nie możemy tego przełożyć na jutro? Jutro to będzie kac, a nie stówa! No dobra, pójdę z wami, ale jedno góra dwa. Więcej nie będę, bo muszę wrócić do roboty. Zgodziłem się na ten melanż, ale tylko dlatego, że Bartek nalegał. Ale muszę jeszcze wrócić do roboty, którą muszę skończyć do jutrzejszego rana. Paweł, spokojnie, bo jeszcze mi adiki zażygasz.
To chyba musiał mi keps zaszkodzić. Już mi jest lepiej. Nie daruję temu Turkowi.
Ty, ja nie wiem, chodźmy. Kurde, ja mam złe przeczucia, że Paweł coś zrobi za chwilę temu Turkowi. Chodź tu, Turku! Ty gnoju jeden!
A co ty robisz? Ja dzwonić policja!
O ty konfidencie jeden, nie dość, że mnie jeszcze to jeszcze policja grozi! Oddawać! Pieniądze za Gepsa! Wracaj tu, Turku! Legia Warszawa to najlepszy klub!
Co on kombinuje? O cholera, pały jadą! Paweł, zakończ bicie Turka!
Damian, weźmiemy go obydwoje, bo jest on dość ciężki. Zostawcie mnie! Halo! Ja jeszcze z nim nie skończyłem! Żywca nie wezmą.
Paweł, zatrzymaj się! Nawet nas nie zauważyli!
On nic nie słyszy! Jest zagłuszony!
Ale zapierdala jak zły Paweł, zwolnij, ja chodzę!
Damian, nie schodź, bo jeszcze się zabijesz! I kto mi odda pieniądze, które mi pożyczyłeś? Jezu, gdzie ja żem się znalazł?
Na zadupiu, debilu.
Bartek, zostało coś ci jeszcze siana? Może byśmy po piwerku się kapnęli? Na 3 piwerka powinny wystarczyć. Kurna, no rozstawili te cholerne piwa, które są drogie. Boże, ale drożyzna. A naszej taniej tego nie ma. Boże, co za pieprzony sklep.
Zaraz, zaraz. A co tu się kryje? Po te dobre, to trzeba się dobrze schylić. Porządne dobre piwo, to trzeba się schylić na dół. Tam, to jest dopiero prawdziwe. I do tego jeszcze taniocha, kurwa.
No i stówka w jeden wieczór poszła. Wszystko się kończy, co jest dobre. Jesteś taki pewien? No tak. To patera.
Co? Jak ty żeś wziął flaszkę, jak my już pieniędzy nie mamy?
<laughs> Za bluzę! Uratowanie! I Paweł, jako że masz wódę, chlejesz!
O, ale ciągnie! Jak laska! Tylko zostaw nam coś, bo już połowę wypiłeś.
Jaka ona smaczna! Dobra, Damian, dokończamy tą szybko. Bierzemy go na chatę, bo ma robotę do skończenia.
Mamy tylko parę godzin, żebyśmy go wozili do domu. A my jesteśmy pijani, więc musimy go brać za łapy. Boże, Paweł jest cięższy niż się spodziewaliśmy. Ale to była trudna. Ale udało się. Ale byliśmy w ostatniej chwili, bo zbliżał się jego ojciec.
Ja pierdziu. Zrobiliśmy to w 9,5 godziny. Zdążyliśmy w ostatniej chwili, bo patrz, kto przyjeżdża.
Dzień dobry. Cześć młodzieży.
A, już jest na finiszu. Powinien już skończyć za chwilę.
A, to dobrze, bo za pół godziny będzie tu klient. Mam nadzieję, że jest robota skończona. Idę na młodego.
Co tu się od Janie Pawla? Moja krew.